Miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. Miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. Dwa głosy. Miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. Miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. I ostatni raz.
Miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. Miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem.
Dobrze, spróbujmy teraz przejść do zwrotki. Pierwszym głosem sopranem. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Powtórzmy. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Jeszcze raz, żeby melodię sobie zapamiętać. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Druga zwrotka. Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wiarę Miał tak wielką, iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. To drugą zwrotkę jeszcze raz sobie zaśpiewamy, ale pamiętajmy, że jeżeli jest nam trudno z tekstem, nie widzimy, nie pamiętamy cokolwiek, śpiewajmy chociaż melodię na U, dobra? U i już będzie dla nas pełniej, już będzie piękniej, ok? Jeszcze raz druga zwrotka. Gdybym też miał dar prorokowania. I gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wiarę miał tak wielką, iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. Trzecia zwrotka. I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność moją, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał. I czwarta. Miłość cierpliwa jest i łaskawa. Miłość nie zazdrości, nie szuka uznania, nie unosi się pychą i nie szuka swego. Myślę, że melodia jest piękna i nas poniesie w tych zwrotkach. Tekst też właściwie znamy, więc jak już będziemy śpiewać, to oddajmy się temu i powtórzmy jeszcze refren, tak? Czyli jak się skończy zwrotka i nie szuka swego, to od dźwięku wyżej będzie sopran. Miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. Miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. I pierwsza zwrotka. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał,
stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący.
I refren.
Miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. Miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem.
Mam jeszcze taką jedną gorącą prośbę, żebyśmy zaśpiewali ten refren wszyscy jednym głosem, z taką pełną harmonią organów, że jak będziemy potem w Wielki Czwartek śpiewać, to uwierzcie mi, będziecie słyszeć tą harmonię. I jak nagle zaczniemy śpiewać jednym głosem, to zacznie nam czegoś brakować i wtedy tak podejrzewam, no ja tak mam, że serce pragnie, żeby jakby to jeszcze wszystko uzupełnić, żeby było jak najwięcej. I wtedy odważamy się, śpiewamy właśnie głośniej, dodajemy sobie te głosy i tego się nie bójmy, dobra? Także Panie Andrzeju, tak z pełną mocą. Okay. I
Miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. Miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem.
Tak, dziękuję. Możemy właśnie z tym zostać. To będzie piękne.